Jest z nami libero łódzkiej drużyny Justyna Łysiak. Justyno, dostałaś kwiaty za grę w obronie?
Nie, to kwiaty dla całej drużyny. Myślę, że tutaj przemiły kibic po prostu w ramach jakiegoś tam upominku dla całej drużyny przyniósł, także bardzo sympatycznie.
Powiedz mi proszę, czy dostałaś może powołanie na minister obrony narodowej, bo dzisiaj było pełno obron w twoim wykonaniu. Zarówno Anka Landadze, jak i Amanda Coneo mocno uderzały tę piłkę, o Gabrieli Orboszowej nie wspomnę, a ty zawsze byłaś tam, gdzie ta piłka spadała.
No to jest jakby moja praca, bardzo się staram, bardzo dziękuję za miłe słowa. Szkoda, że gdzieś tam nie udało się tego może jeszcze lepiej wykorzystać. Myślę, że dziewczyny zagrały dzisiaj super, super w ofensywie. Tak jak mówisz, no, są bardzo silne i gdzieś tam wykorzystały dzisiaj swoje najlepsze kierunki i myślę, że dlatego też ten wynik taki, a nie inny.
Czy o twojej postawie w obronie zadecydowało to, że po drugiej stronie też jest to dosyć, bardzo dobra libero Aleksandra Szczygłowska? Lubisz taką rywalizację z libero drużyny przeciwnej?
Szczerze, ja zupełnie o tym nie myślałam. My się z Olą znamy prywatnie, bardzo się lubimy. Przygotowałam się do tego meczu jak do każdego innego, analiza kierunków ataku i najmocniejszych stron przeciwnika i po prostu staram się wykonywać swoją pracę najlepiej, jak mogłam dzisiaj.
W czym tkwi sekret deweloper PGE Rysic w trakcie spotkań z wami? Ostatni raz pokonałyście Rzeszowianki bodajże w styczniu 2021 roku.
O wow. Szczerze mówiąc, ciężko mi tak teraz to określić, bo to jest nowy zespół, my również mamy nowy zespół. Mogę tak naprawdę powiedzieć o tym, co się wydarzyło dzisiaj. Zespół z Rzeszowa jest zawsze bardzo dobrze poukładany, jeżeli chodzi o system blok obrona. Mają też bardzo ofensywne, mocne zawodniczki. Myślę, że po prostu są kompletnym zespołem, który dzisiaj zaprezentował się lepiej.
I na końcu chciałem cię zapytać o to, czy marzy ci się punkt zdobyty jako libero, czy też jest już za sobą. Mam tutaj na myśli to, co zrobił Max Granieczny bodajże w meczu Suwak z Lubinem, gdzie właściwie jedną z obron zapewnił nie tylko punkt, ale też zwycięstwo w secie swojemu zespołowi.
Powiem szczerze, nie widziałam tej sytuacji, ale no jeżeli tak, to są zawsze takie dodatkowe sytuacje, które myślę, że mogą nakręcić zespół, także jeżeli takie sytuacje się zdarzają, no to zawsze gdzieś to napędza i mam nadzieję, że mi też może kiedyś się taka sytuacja przydarzy.
Super, bardzo ci dziękuję, życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dzięki śliczne. Dzięki bardzo.